Twoja matka to wstydliwa wieśniara, Katarzyno, a moja kobieta z wyższych sfer, uśmiechnął się mąż, spoglądając na teściową podczas rodzinnej kolacji. Teściowa nie dała po sobie poznać, ale następnego dnia otrzymał wiadomość od notariusza. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Katarzyna Nowak wjechała powoli na zatłoczony parking pod blokiem z wielkiej płyty, z którego każde okno znała od dziecka. Czarne B M W serii siedem niemal bezszelestnie zatrzymało się tuż przy wejściu. Silnik zgasł, a we wnętrzu zapadła ciężka cisza. Usiadła nieruchomo, zaciskając palce na kierownicy. Jej spojrzenie zatrzymało się na niepozornych drzwiach wejściowych do klatki schodowej, które zdawały się nieść w sobie więcej wspomnień niż cała reszta osiedla. To był dzień, który powinna zapamiętać z radością. Trzydzieste piąte urodziny, święto życia, sukcesów, może nawet spełnienia. Zamiast tego czuła się jak intruz we własnej przeszłości. Serce biło jej szybko, nie ze szczęścia, lecz z niepokoju, który narastał z każdą minutą. Cień tego dnia kładł się cieniem nie tylko na jej twarzy, ale i we wnętrzu, w myślach, które uparcie wracały do tego, co zostało za nią. I do tego, co być może nieuchronnie zbliżało się przed nią. Maria Zielińska, jej matka, wysiadła z samochodu z powolnością godną ceremonii. Jej twarz była spokojna, jakby przez lata nauczyła się maskować każdy niepokój. W kieszeni jej ciemnego płaszcza spoczywała koperta, niepozorna, lecz ciężka swoją treścią. Katarzyna wiedziała o niej. Nigdy nie zapytała wprost, ale wyczuwała, że zawiera coś, co mogłoby odwrócić znany im świat. Koperta była jak niedokończona rozmowa, jak krzyk zamknięty w klatce papieru. Obok ich samochodu dumnie zaparkowany błyszczał srebrny Mercedes A M G, a tuż obok lśniący biały Porsche dziewięćset jedenaście z rejestracją personalizowaną. To były auta znajomych Pawła, jej męża, ludzi, którzy znali wartość każdego bitcoina, ale nie potrafili wymienić trzech tytułów książek, które przeczytali w życiu. Dla nich sukces był czymś, co się wystawia na pokaz, nie czymś, co się pielęgnuje w ciszy. Gdy wchodziły do środka, usłyszała przez lekko uchylone drzwi mieszkania głosy. Głosy mężczyzn rozmawiających z pasją, jakby planowali przyszłość świata. Jeżeli B T C przekroczy siedemdziesiąt cztery K, wchodzimy z pełną dźwignią. Ryzyko?
Pewnie, ale kto nie ryzykuje, ten nie ma jachtu. Padło z ust jednego z nich. Zresztą Paweł mówił, że ma już namiar na ludzi z Dubaju. To zdanie jakby uderzyło Katarzynę w twarz. Dubaj. Słowo, które w ustach Pawła pojawiało się ostatnio zbyt często. Jakby próbował coś ukryć za egzotycznym blichtrem, jakby szykował coś, o czym ona nie wiedziała. Wnętrze mieszkania powitało ją znajomym zapachem. Lawenda, trochę kurzu i odrobina perfum, które Maria używała od lat. Wszystko wyglądało tak samo, a jednocześnie obco. Ramki ze zdjęciami rodzinnych chwil stały obok monitorów z dynamicznymi wykresami. Pomiędzy wspólnym zdjęciem z chrztu Jakuba a fotografią z ich pierwszych wspólnych wakacji na Mazurach wciśnięto wydrukowany wykres historycznej wartości Ethereum. Na regale oprawione certyfikaty z konferencji ekonomicznych, nagrody, dyplomy. Katarzyna przez chwilę stała w milczeniu. Przypomniała sobie, jak wiele lat temu siedziała na zimnym parapecie akademika z kubkiem herbaty, ściskając w dłoni ostatnie drobniaki, które wrzucała do swojej szklanej świnki skarbonki. Każde pół złotego było wtedy symbolem nadziei. Dzięki tej niepozornej sumie i pomocy matki kupiły swoje pierwsze mieszkanie. Dziś ten sam lokal figurował jedynie jako nieruchomość pod wynajem w arkuszu kalkulacyjnym Pawła. Córeczko, jesteś dziś bardzo zamyślona, powiedziała Maria, stając obok niej. Miała na sobie prostą sukienkę z Łodzi, noszoną z dumą, choć już dawno wyszła z mody. Martwisz się czymś przed jutrzejszym przyjęciem. Może po prostu za dużo się zmieniło, odpowiedziała Katarzyna cicho, ledwie słyszalnie. Pamiętasz, mamo, jak mówiłam kiedyś, że inwestuję w marzenia? I nie przestałaś. Maria uśmiechnęła się tajemniczo. Tylko teraz twoje marzenia są większe, twardsze, może bardziej samotne. Na te słowa Katarzyna spojrzała na nią badawczo. Chciała zapytać o kopertę, o jej zawartość, ale nie była jeszcze gotowa. Nadal jej nie otworzyłaś? Zapytała, choć odpowiedź znała. Nie nadszedł czas, odparła Maria spokojnie i odsunęła dłoń z kieszeni, w której spoczywała koperta, jakby sama jej obecność miała wpływ na rozmowę. Cisza rozgościła się między nimi na dobre. Gdzieś w oddali słychać było gwar rozmów, śmiech Pawła i dźwięk otwieranej butelki szampana. Ale Katarzyna już nie słuchała. Patrzyła na ściany. Ściany pełne obrazów, wspomnień, ale także pustych miejsc, jakby coś zostało wyrwane, jakby coś czekało na swoje ujawnienie. Wtem drzwi wejściowe otworzyły się. Do środka wszedł Paweł, wysoki, zadbany, z twarzą zmęczoną, ale wciąż z tym samym uśmiechem, którym uwodził inwestorów i partnerów biznesowych. Hej, kochanie, rzucił szybko, spoglądając na nią z czymś, co miało być troską, ale przypominało bardziej skrępowanie.
Mamo, dobrze, że jesteście. Musimy porozmawiać. Coś się wydarzyło. W firmie. Zamarła. Spojrzała na matkę. Ta znowu lekko dotknęła kieszeni płaszcza. Koperta drżała pod jej palcami jak żywa. Katarzyna miała wrażenie, że właśnie zaczyna się coś, czego nie można już zatrzymać. Coś, co miało otworzyć drzwi do prawdy, którą zbyt długo zakopywano pod sukcesami i pozorami szczęścia. I tak zakończył się dzień, który miał być tylko przystankiem przed urodzinową uroczystością. Dzień, w którym wszystko jeszcze milczało, ale cisza ta zwiastowała burzę. Cztery dni. Tyle zostało do momentu, kiedy przeszłość wróci z całą siłą. A potem zacznie się rozdział drugi. Salon wypełnił się dźwiękami rozmów i stłumionych kroków, kiedy ostatni goście zajmowali miejsca przy rozciągniętym stole, który niemal przecinał całe pomieszczenie. Na śnieżno-białym obrusie z delikatnym haftem, który Maria prasowała w milczeniu dzień wcześniej, lśniła stara porcelana po jej matce, misternie zdobiona, z subtelnym złoceniem na brzegach talerzy. Kieliszki połyskiwały w świetle nowoczesnych lamp, a srebrne sztućce ułożone były z niemal chirurgiczną precyzją. Środek stołu zdobił ciężki kryształowy kielich z koniakiem, rezerwą z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, którą Paweł specjalnie zamówił przez znajomego z Monako. Wokół ustawiono półmiski z pierogami z borowikami, chrupiącym schabowym, sałatkami, których nikt nie tknął, i kilkoma przystawkami, które bardziej wyglądały niż smakowały. Goście, młodzi mężczyźni w dobrze skrojonych marynarkach, z zegarkami Patek Philippe i Rolex, dyskutowali szeptem o tokenach, wycenach startupów i nowych funduszach V C. Ich uśmiechy były szerokie, ale zimne, wyuczone, mechaniczne. Niektórzy sprawdzali w telefonach aplikacje giełdowe, zerkając ukradkiem na wskaźniki zmian Ethereum i Bitcoina. Przy stole, wśród tego wszystkiego, siedziała Katarzyna. W sukni, która choć szyta na miarę, wydawała się zbyt ciasna, jakby ciało protestowało przeciw sytuacji, w której się znalazło. Paweł wstał. Cicho odsunął krzesło, stukając delikatnie kieliszkiem o rant kielicha. Goście ucichli. Dziękuję, że wszyscy tu jesteście. Zaczął, spoglądając na zebranych z uśmiechem pełnym samozadowolenia. Ten dzień to nie tylko urodziny Katarzyny. To symbol tego, co osiągnęliśmy razem. Jako rodzina, jako partnerzy, jako inwestorzy. Ale przede wszystkim, odwrócił wzrok w stronę Katarzyny, to podziękowanie dla osoby, bez której nie byłoby tych sukcesów. Zawiesił głos. Katarzyna czuła, jak jej żołądek ściska się ze strachu. Kochanie, kontynuował Paweł, dziękuję, że byłaś ze mną, gdy wchodziliśmy w Ethereum. To była trudna decyzja, ale twoja odwaga, twoja wiara, bez niej nie zaryzykowałbym. Dzięki tobie ta pozycja przyniosła nam fortunę.
Uśmiechnął się. Kieliszek uniósł w górę. Katarzyna odwzajemniła uśmiech, ale był to uśmiech bez życia. Sztuczny, jak makijaż, który starła zaraz po wejściu do łazienki godzinę wcześniej. W jej głowie powróciły obrazy. Ona, dwadzieścia kilka lat, ręce drżące nad klawiaturą laptopa, pierwsze konto maklerskie, pierwsze błędy, strach i godziny spędzone na analizie, którą Paweł nazywał szczęściem początkującego. Wszyscy klasnęli, toast rozbrzmiał, a Paweł nie usiadł. Odwrócił się w stronę Marii. A skoro już mowa o rodzinie i finansach, zaczął z nowym tonem, zimniejszym, mniej uroczystym. Chciałbym też podkreślić, jak bardzo cenię rady mojej mamy, doktor Heleny Kowalczyk z Krakowa. Kobieta z doświadczeniem w korporacjach globalnych, z tytułami, publikacjami, zaproszeniami na panele ekonomiczne. Bez jej wskazówek wiele rzeczy wyglądałoby inaczej. Zamilkł na sekundę, a potem dodał. A Maria? Spojrzał na matkę Katarzyny. Ton obniżył się, jakby teraz mówił już tylko do niej. Całe życie w fabryce mebli. Bez studiów, bez inwestycji, bez ryzyka. Słowa opadły jak topór. Cisza, która nastąpiła, nie była milczeniem, była ciosem, prawie fizycznym. Ktoś wypuścił z ręki widelec, który upadł z brzękiem na porcelanowy talerz. Katarzyna poczuła, jak wszystko w niej się spina, jak płonie jej kark, jak serce zaczyna bić za szybko. Maria nie odpowiedziała. Jej oczy zamknęły się, jakby chciała na chwilę wyłączyć się z tej rzeczywistości. Ale łza, pojedyncza, bolesna, spłynęła jej po policzku i zniknęła w zmarszczkach. Paweł. Katarzyna odezwała się cicho, ale stanowczo. To nie było potrzebne. Ja tylko mówię prawdę, odpowiedział Paweł beznamiętnie, wzruszając ramionami. Szacunek trzeba sobie wypracować i mieć kwalifikacje. Rozmowy zamarły. Młodzi inwestorzy zaczęli udawać, że patrzą gdzie indziej. Nikt się nie odezwał, jakby wszyscy bali się być kolejnym celem. Katarzyna chciała coś powiedzieć, coś krzyknąć, rzucić kieliszkiem, może nawet wstać i wyjść. Ale nie mogła. Wzrok miała wbity w matkę, kobietę, która przez lata nosiła ją na plecach życia, nie prosząc o nic. W kącie pokoju, na półce z książkami, leżała ta sama koperta. Nadal zapieczętowana. Nikt jej nie dotykał. Ale wydawało się, jakby drżała, jakby sama wyczuwała moment. Katarzyna zauważyła, że Maria trzyma dłoń przy kieszeni płaszcza. Płaszcz wisiał za jej krzesłem. Koperta była tam. Czekała. W myślach Katarzyny pojawiło się pytanie, kto ją tam umieścił? I kiedy? Czy Maria naprawdę miała ją przez cały ten rok?
A może ktoś jej ją podrzucił? Czy to była Helena? Czy może sam Paweł? Goście zaczęli znów rozmawiać, ale ciszej. Rozmowy o kartach kredytowych z limitem sześciocyfrowym, o luksusowych zakupach z cashbackiem, o modelach Ferrari na przyszły rok zlewały się w nieznośny szum. Na stole koniak zaczął tracić aromat, a pierogi stygły, nieruszone. I wtedy Katarzyna spojrzała na matkę i zobaczyła coś. Coś w oczach Marii. Decyzję. Być może jeszcze nie w słowach, ale w spojrzeniu. To nie była już cisza wycofania. To była cisza, która poprzedza wybuch. Wtedy to się zaczęło. Nie zauważyła nawet, jak jej palce zacisnęły się na kieliszku. Wiedziała, że już nic nie będzie takie samo. Poranek w domu Nowaków nie przyniósł spokoju, jakiego można by się spodziewać po dniu pełnym napięć i niedopowiedzianych rozmów. Właściwie nie przyniósł niczego, co przypominałoby codzienność. Wszedł do kuchni w milczeniu, krokami pozbawionymi tej pewności, z jaką zazwyczaj stąpał. Paweł, w dopasowanym garniturze od Armaniego, zapiętym pod szyję, jakby ubranie mogło ukryć chaos, który rozszarpywał go od środka. Jego wzrok był utkwiony w ekranie telefonu, który świecił zimnym światłem nowej rzeczywistości. Katarzyna stała przy blacie, trzymając filiżankę z parującą herbatą. Hibiskus i zielona sencza, mieszanka, którą Maria lubiła najbardziej. Sama przygotowała trzy filiżanki, choć przeczuwała, że dzisiejszy poranek nie będzie zwyczajny. Jej matka, spokojna, w tej samej niepozornej sukni, kroiła chleb własnoręcznie upieczony poprzedniego wieczoru. Z każdym ruchem noża skórka chrzęściła, jakby coś symbolicznego rozpadało się w tej ciszy. Paweł podniósł głowę z nad telefonu dopiero wtedy, gdy Katarzyna wyciągnęła do niego filiżankę. Coś się stało? Zapytała, próbując ukryć napięcie. Jej głos był miękki, ale stanowczy. Jakby każde słowo miało przełamać warstwę lodu między nimi. Nie odpowiedział od razu. Tylko przesunął ekran, a potem odwrócił telefon i pokazał go Katarzynie. Na ekranie nagłówek maila od kancelarii notarialnej. Temat. Notyfikacja o ustaniu prawa użytkowania mieszkania. Termin trzydzieści dni. To notariusz, powiedział cicho. Mam miesiąc na opuszczenie mieszkania. Katarzyna poczuła, jakby jej wnętrze pękło. Nie z zaskoczenia, bo przeczuwała, że coś takiego może nadejść. Ale sposób, w jaki Paweł wypowiedział te słowa, bezbronnie, pierwszy raz bez zbroi arogancji, sprawił, że zobaczyła w nim człowieka, którego kiedyś pokochała, ale też człowieka, którego pozwoliła sobie stracić.
Maria, nie przerywając krojenia, skinęła lekko głową. Zawsze mówiłam, że nie zapiszę nikogo na umowie, powiedziała spokojnie, odkładając nóż i sięgając po masło. Ufałam twojemu charakterowi, Paweł, a nie papierom. Jej głos był cichy, ale każde słowo wbijało się jak ostrze. Nie było w nim złości. Było tylko zawiedzenie. Uczucie, które boli mocniej niż gniew. Paweł zamarł. Jego ciało zesztywniało, ręka z telefonem opadła. Wszystkie jego certyfikaty, kontrakty, znajomości z prezesami, nic z tego nie chroniło go teraz przed prostą prawdą. Nie miał praw do miejsca, w którym mieszkał. Miejsca, które traktował jak własność, jak zdobycz. To musi być pomyłka, krzyknął, jakby sam dźwięk jego głosu mógł cofnąć notyfikację. Nie możecie tego zrobić, to jest szaleństwo. Chcecie się mnie pozbyć? Maria spojrzała mu w oczy z chłodną cierpliwością. Prawo jest jasne, odparła. A pismo notariusza nie zna twojej koronnej oferty inwestycyjnej ani twoich prezentacji o wzrostach tokenów. To dom! Paweł wysyczał. Tu jest moje dziecko, moje życie. Nie, Paweł. Katarzyna odpowiedziała mu z taką stanowczością, że na chwilę zapadła zupełna cisza. To nie jest walka o mieszkanie, to walka o naszą godność. Wszyscy spojrzeli w stronę stołu. Leżała tam koperta. Już otwarta, ale bez listu. Papier, który nosił w sobie sekrety, był pusty. Treść zniknęła. Nikt nie mówił, gdzie się podziała. Paweł pierwszy spojrzał na nią podejrzliwie, jakby próbując przypomnieć sobie, czy sam nie sięgnął po kartkę, czy nie zniszczył jej w akcie paniki. Katarzyna i Maria milczały, ale obie wiedziały. Ktoś wyjął list. I miał ku temu powód. Na brzegu koperty widniał jednak krótki dopisek, ledwie zauważalny, napisany ręcznie niebieskim długopisem. Zwykła linijka, a mimo to niosła ciężar prawdy większy niż wszystkie analizy Pawła razem wzięte. Szacunek nie podlega notowaniom giełdowym. Paweł nie odezwał się już więcej. Stał patrząc na stół, jakby nagle nie znał tego świata. Model Lamborghini Urus, który kilka dni wcześniej oglądał z pożądaniem, teraz wydawał się karykaturą. Jego garnitur, jego zegarek, jego konto bankowe nie znaczyły nic wobec tej kuchni, wobec tej kobiety z nożem do masła i drugiej z filiżanką herbaty. W jego głowie kłębiły się pytania. Kto wyjął list? Maria? Katarzyna? A może on sam nieświadomie, nocą, w panice, próbując ukryć coś nawet przed sobą? Nie wiedział, ale czuł, że wszystko się zmienia. A on nie był już panem sytuacji. Za oknem poruszyły się rolety. W tle czajnik zasyczał. Kuchnia była znów cicha, ale to była cisza przed czymś. Czymś, co zbliżało się z precyzją zegarka, którego nikt już tu nie chciał.
Kolejne dni przelewały się przez mieszkanie bez słów, jakby każde z nich bało się, że dźwięk może coś złamać. Paweł, zamknięty we własnym świecie, coraz rzadziej wychodził z pokoju. Unikał telefonów, ignorował wiadomości od znajomych z funduszy inwestycyjnych, których głosy jeszcze niedawno brzmiały dla niego jak fanfary zwycięstwa. Teraz nie chciał słyszeć ich entuzjazmu, ich propozycji, ich ślepego pędu za zyskiem. Katarzyna obserwowała go z odległości. Nie było w niej złości, tylko żal. Nie za stracone pieniądze. Za stracony czas, za momenty, kiedy mogła coś powiedzieć i milczała. Kiedy próbowała zrozumieć, ale sama siebie okłamywała, że jeszcze jest szansa. Maria jak zwykle była obecna w tle, bez osądów. Tylko jej oczy mówiły więcej niż słowa. I nadszedł dzień, kiedy cisza nie mogła już dłużej trwać. Paweł pojawił się w drzwiach kuchni z walizką w dłoni. W jego ruchach było coś, co Katarzyna natychmiast rozpoznała. Pokorę. Niewymuszoną, niewypowiedzianą, ale prawdziwą. Garnitur był ten sam, lecz nie tak świeży. Koszula miała zagniecenie na rękawie. Na jego twarzy nie było już maski pewności. Jakub, widząc ojca, ruszył do niego, ale w połowie drogi skręcił i wtulił się w babcię Marię, która objęła go bez słowa. Paweł spojrzał na Katarzynę. Stała przy kuchennym blacie, dokładnie tam, gdzie wtedy parzyła herbatę. Tylko że tym razem jej ręce były spokojne. W jej oczach nie było już niepewności. Nigdy nie chciałem, żeby to tak wyglądało, powiedział Paweł cicho, niemal szeptem stając w progu. Nie wiedziałem, że... że tak bardzo się odsunąłem. Katarzyna skinęła głową, przyciągając Jakuba bliżej siebie. Nie chodziło o to, że ci kazaliśmy odejść, odpowiedziała. Tylko o to, że przestałam wierzyć, że nasza rodzina może być mierzona liczbami z ekranu telefonu. Potrzebowaliśmy ciebie, nie twoich danych, nie twoich osiągnięć. Paweł spojrzał na zegarek Patek Philippe. Od lat symbol sukcesu, teraz tylko kawałek metalu. Spojrzał na ścianę, gdzie kiedyś dumnie powiesił plakat Lamborghini. Teraz krzywo wiszący, przykurzony. I wtedy coś w nim pękło. W jego oczach nie było łez, ale był cień. Taki, który pojawia się, kiedy człowiek naprawdę widzi siebie. Może mogę wam jakoś pomóc? Zapytał. Mam znajomych w agencjach. Mogę zaproponować nowe mieszkanie, wsparcie. Bank. Maria przerwała mu łagodnie, ale stanowczo, nie odwracając wzroku od czajnika.
Paweł, nie chodzi o lokalizację, powiedziała, nalewając herbatę do filiżanek. Chodzi o to, jak traktujemy siebie nawzajem. Pieniądze to fikcja, jeśli nie ma szacunku. Przez chwilę w kuchni panowała cisza. W tle z radia sączyła się stara ballada Anny Jantar. Słowa „nic nie może wiecznie trwać” dotknęły ich wszystkich jak znak. Paweł zrozumiał. Po raz pierwszy bez obrony. Po raz pierwszy nie szukał winnych. Zebrał walizkę. Spojrzał na Katarzynę i Jakuba. Chciałbym jeszcze kiedyś móc z wami usiąść przy stole. Bez masek, bez udawania. To nie zależy tylko od nas, odpowiedziała Katarzyna. Ale może jeszcze nie wszystko stracone. Kiedy zamknął za sobą drzwi, nie było trzasku. Tylko ciche kliknięcie. Jakby dom sam wypuścił go z uściskiem, a nie z gniewem. Mieszkanie wzięło głęboki oddech. Maria spojrzała na córkę. Katarzyna uśmiechnęła się. Pierwszy raz naprawdę, niewymuszonym gestem. Na stoliku leżała znów zamknięta koperta. Już nikogo nie ciekawiła. Była pusta, ale wystarczyło jedno zdanie, wypisane na niej odręcznie. Gdzie jest godność, tam nie ma potrzeby bogactwa. Katarzyna ujęła dłoń synka. Razem wyszli na balkon. Spojrzała na miasto. Wszystko toczyło się dalej. Samochody, dźwięki, rytm codzienności. Ale w niej coś się zmieniło. Już nie musiała niczego udowadniać. Miała siebie, miała syna i miała matkę, która nauczyła ją, że dom to nie ściany, lecz relacje. Tego dnia Paweł usiadł samotnie na ławce pod biurem notarialnym. Bez telefonu, bez zegarka. W dłoni miał starą, pożółkłą kartkę. Fragment listu, który wyrwał tamtej nocy z koperty. Przeczytał go jeszcze raz. Nie wszystko, co się błyszczy, ma wartość, ale wszystko, co prawdziwe, przetrwa, nawet jeśli nie ma ceny. I po raz pierwszy od lat poczuł, że może jeszcze zbudować coś. Nie z kapitału, lecz z siebie.